Siemaneczko wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest trzydziesty drugi odcinek z gry LEGO Batman trzy Poza Gotham. No i co, w tym odcinku zaczynamy planetę Zamaron, znaczy zaczynamy i pewnie kończymy planetę Zamaron. I ogółem chodzi mi o zbieranie klocków i postaci. <laughs> A więc tak, weźmy sobie Dextara, czy jakoś tak. I co, widzę, że tutaj mamy coś z tym kurczakiem do zrobienia. Okej, jeden na osiem, aha, spoko. Czyli będę je niszczył przy okazji, jak znajdę jakieś. Mamy kolejnego dwa na osiem. Myślę, myślę, że one są właśnie na takich wyżynach, znaczy na takich wyższych skałach. Okej, trzy na osiem. Nie wiem, czy mam ich tak szukać, czy, czy potem przy okazji się uda.
The line between love and hate is blurrier than I thought.
Nie wiem, wykonajmy tam może na początek misję sobie.
It would appear the rumors of lovely ladies on this planet have been slightly exaggerated, because the ones I just ran into were the exact opposite of lovely. That's right, hately. No, that's not a word, but I... Uh-oh, they're back, and still looking pretty hately. Eep!
Aha, czy mamy walkę, tak? Tak, mamy walkę, jak zwykle. No ale dobra, w takim razie musimy ich je pokonać i jest ich pewnie dużo, o ludzie, trzydzieści. No w takim razie damy radę jakoś powoli. I popatrzcie, już wykonujemy kon-
Careful, bub. That's not the look of love in their eyes. It's the look of knocking your block off.
Już kończymy plan, już zaczynamy planetę Zamaron robić. I pewnie w tym odcinku lub następnym skończymy. Więc już naprawdę niewiele nam chyba zostało tej gry, coś mi się tak wydaje. Bo jeszcze planeta Zamaron i potem jeszcze, nie wiem, pewnie je-, jeszcze z jedna lub dwie. No i chyba wszystkie. A więc będzie trzeba jeszcze ukończyć strażnicę. Yy, o, jeszcze strażnicę nie zrobiłem. Chwila, zrobiłem czy nie, bo już sam nie pamiętam nawet. Nie, chyba robiłem strażnicę. Może nie wszystko, ale większość robiłem w niej.
Of course you realize this means war.
No w takim razie okej, już powoli kończymy yy, je bić. dwadzieścia, dwadzieścia dwa lepiej, bo jak tak strzelałem. O, tak było lepiej. dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć już? cztery? Nie, tak, dwadzieścia pięć. Okej, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, jeszcze tylko trzy sztuki. <laughs> trzy sztuki. No w sumie tak. dwadzieścia dziewięć i tam biegnie trzydzieści i udało się.
I guess the course of true love really doesn't run smooth. <laughs> But hopefully we bumped some sense into those Sapphires' heads. No doubt this was all the result of some of Sinestro's leftover mind control. Well, here's hoping we've seen the last of that on this planet.
Okej, fajnie, kolej-, misja mm, pierwsza na tej planecie ukończona w tym odcinku, więc okej. Lecimy dalej. I co, może teraz zaczniemy, o, wyścig może sobie zrobimy, <laughs> czemu nie? Dokładnie, a więc tak, wyścig jest, obróćmy się tylko w tą stronę, będzie lepiej. Jedziemy, trzeba to wygrać, trzeba to wygrać. <laughs> Dokładnie. Dobra, ale damy radę spokojnie, może po tym wyścigu...
This can't be happening to me. I'm Television.
I może po tym wyścigu pójdę uratować Adama Westa. Mamy przy okazji czwartego kurczaka i przez tego kurczaka przegrałem. No brawo dla mnie. A tu już była meta. O ludzie. Hm, serio? Chyba tak. Chyba że to jest jakiś inny wyścig. No ale nie wiem, okej. W takim razie zaczynam jeszcze raz dobrze. Może tak, może uda się. O popatrzcie, udało się w ostatnim momencie, tylko teraz ciężko wyhamować. O ludzie. Dobra, robimy ten wyścig w takim razie teraz tak, żeby go zrobić, jeżeli go znajdę, jeżeli nie, to trudno. No i nie znalazłem, super. Okej, lecimy dalej. Tutaj widzę, że coś jest. Yy, widzę, że trzeba tutaj przyjść, przyjść, przyjść po prostu właśnie na przykład Marsjanin, Marsjaninem łowcą, więc trzeba tylko wziąć Brainiaka. Gdzie on jest? Pamiętam, że był, że był gdzieś tutaj na górze albo na dole. Gdzieś tutaj, w tych miejscach. Nie, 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 nie. No, nie wiem. Gdzie on jest? Gdzie jesteś, Brainiaku? O, jest! Tutaj, pięknie, udało się go znaleźć w końcu. I tylko teraz wziąć Marsjanina łowcę na przykład. No i można brać postać. Jakiś żeton postaci. Okej, więc fajnie, okej, dawaj, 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 dawaj. No i co my tutaj mamy? Mamy tutaj pojazd! O! Odrzutowiec zielonej latarni. Będzie trzeba te pojazdy pójść kupić niebawem. I niebawem to też zrobimy, ale jak na razie jeszcze <laughs> nie. Jak na razie jeszcze po prostu wykonamy kolejne, kolejne światy, planety i potem kupimy wszystko. Okej, zaczynamy wyścig. Mam, mam nadzieję, że tym razem go wygram. Mm, to jest chyba jakiś inny niż jeszcze. Chyba tego jeszcze nie robiłem po prostu. Ale w sumie dobrze.
Is what you're doing really that much more important than rescuing
A może i robiłem, ale przegrałem. Nie no, naprawdę, gdzie to jest? Gdzie mam lecieć? Aha, tam chyba. O tutaj, o tutaj. Dobra, jeszcze, jeszcze nie ma co płakać, jeszcze może się nam udać. Yy, teraz tu, o ludzie, co takie dziwne trochę, trudne. Tam. Nie no, mam nadzieję, że mi się uda. Lecę powoli, bo nie chcę stracić drogi. Okej, teraz tutaj. Yy, tam, o ja, jakiś taki wyścig naprawdę dziwny. <laughs> Nie wiadomo, gdzie lecieć trzeba. Okej, teraz tu, o, jest meta, pięknie jest meta, więc o to chodziło. No i fajnie, mamy złoty klocek zdobyty. Yy, chwila, tu chyba te flagi niszczyć trzeba, tak? Tak, <laughs> jak zwykle. Na każdej planecie już te flagi są. Więc okej, tam jest jedna, tu jest druga. Trzecia. Czwarta. Piąta nie dosięga z tego, co widzę, ale okej. Tu jest piąta. No i pytanie, gdzie są, gdzie jest reszta? Mm, naprawdę nie znajdę. O, jest, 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 szybko, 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 szybko. Szósta. Ym, porozglądajmy się jeszcze chwilę. Mm, nie wiem. Siódma. Na górze może latarni? Nie, tu też jej nie ma. Ej, ej, przegrałem. No ja cię. Dobra, w takim razie poszukajmy jeszcze raz. No popatrzcie, jest pierwsza. Wezmę jeszcze raz to włączę. Jeden, dwa. Hmm. Tu podlecę do góry. Na latarni nic nie ma, nic nie ma chyba. Okej, trzecia. Czwarta, piąta.
Hmm, szósta. Ej, ej, ej. Gdzie one są? No ja cię, serio? Coś nie mogę ich znaleźć po prostu. Aż sam się dziwię sobie. Dobra, wiecie co, pójdziemy na razie tutaj dalej. I zdobędziemy też te flagi zostawię na koniec, albo po prostu na później. I może je później uda się właśnie zdobyć. Na pewno się uda, bo coś nie mogę tylko teraz zobaczyć. Ale okej, spokojnie, nie ma się co przejmować. Trzeba tutaj zdobywać klocki kolejne i tu jest klocek. <laughs> Fajnie. Dobra, dwieście czternaście, więc fajnie, szybko leci. Ym, teraz na przykład tu wyścig mamy, o, trzeba go wygrać, wygrać, bo tutaj chyba przegrałem z tego, co mi się wydaje. A może to nie był ten. Nie wiem, mniejsza o to. Lecimy, lecimy, lecimy powoli, nie ma co się śpieszyć. Ważne, żeby nie przegrać. <laughs> Dokładnie. Nie wiem, czy w tym wyścigu, czy w tym wyścigu brałem udział, ale mniejsza o to. Ojej, jeszcze nie, nie trafiłem tutaj, ale okej, jest, jest, jest kolejna tarcza <laughs> zdobyta. Okej, tutaj, tam i jeszcze trochę na tej, na tej mapie rzeczy jest do zrobienia.
This can't be happening to me. I'm on television.
<laughs> Jesteś w telewizji, tak? Jesteś na YouTubie. <laughs> Dobra, yy, tak, kolejne tam, no kończ się ten wyścigu, bo dosyć długi jest, ale jak na razie idzie dobrze. Chwila, bo to chyba jest tutaj, trzeba polecieć najpierw. Serio? Tam? No ja znowu przegrałem, ludzie. Okej, jestem, no i zaczynamy kolejną próbę. Mam nadzieję, że tym razem mi się uda. Musi się udać, po prostu musi się udać. Już nie będę tutaj nie wiadomo jakich cięć robił, ale musi się udać normalnie wygrać ten wyścig. Bo jak mogę tak cały czas przegrywać? Już chyba z trzeci raz. <laughs> No nie wiem, w takim razie może tym razem będzie lepiej. Zobaczymy. Tylko wiadomo, lecieć, trzeba wiedzieć, gdzie lecieć i wtedy jest luz. Jak tak czasem nie wiem, to co zrobić mam. <laughs> No właśnie, okej. Kolejna zdobyta. Tarcza. No, teraz tam. I teraz gdzie mnie ta strzałka prowadzi? Tam. Teraz tam. Tam. Teraz jakoś, teraz jakoś lepiej idzie. Teraz o tam i chyba tam na lewo. O, no. Teraz jakoś jest lepiej. Aha, bo ja tu chyba nie wyleciałem, tak mi się wydaje, że właśnie w to miejsce nie wyleciałem. Tak, chyba właśnie tak było. No ale okej, tym razem się udało, no i mamy kolejny mi zestaw zdobyty i teraz możemy tutaj na dół się udać na przykład. I tu jakaś postać chyba gdzieś się kryje. Aha, tutaj trzeba to wykopać. Więc już kopiemy, zabieramy się za kopanie, na przykład zieloną, zieloną latarnią. I chyba w tym dołku będzie postać, albo nie w tym, <laughs> zobaczymy. A więc co my tutaj mamy? Jest postać, a dokładniej Joker, Jokeropter, Jokerop, czy Jokeropter, <laughs> jakoś tak. Okej, tutaj mamy strzałkę chyba z tymi kurczakami, co tak wystają czasami. Więc w takim razie idziemy, może tym razem te flagi uda się zrobić. Okej, jeszcze popatrzmy tak na bokach, czy gdzieś są jakieś inne. Hmm, no tutaj nie widać, o tutaj nie wiem, czy tą flagę wcześniej brałem. Hmm, jakoś trafiłem, widzę z tego. Dobra. Druga.
Mm, no tutaj nie widać żadnej. Dobra, trzecia jest. Tak na bokach w sumie teraz robię i całkiem dobrze wychodzi. O, tutaj chyba tej nie brałem, tak mi się wydaje, a może brałem, nie wiem. Cztery. Pięć. Mm, tu jest szósta, bo patrz, całkiem ładnie idzie jak na razie. Okej, tylko trzeba ją zbić. Jest i szósta. Y, tu mamy siódmą. Dobra, siedem jest. Osiem. Znaczy tu jest ósma. I pytanie, gdzie jest dziewiąta? Fast, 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 znaleźć ją, znaleźć ją. No dziewiąta flaga. Jest dziewiąta, fast! Dawaj, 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 zdążę, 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 zdążę. Jest, udało się, pięknie, mamy, mamy złoty klocek zdobyty. Więc o to chodziło, no i co, lecimy w takim razie dalej. Te kurczaki by się przydało znaleźć, tylko jak, jak, jak ich szukać? Chyba tak z góry będzie najłatwiej, jak właśnie widzicie, tu jest kolejny, tu już chyba szósty, tak? Czy piąty dopiero? Szósty, okej, sześć na osiem. Dobrze, w takim razie jeszcze tutaj mamy kolejną rzecz, chyba kolejny złoty klocek do zdobycia. A tutaj po prostu trzeba... Mm, co tu jest w ogóle? Mm, ale fajnie widać kosmos. <laughs> Tutaj mamy coś do włączenia, znaczy coś do aktywowania, pewnie gdzieś tutaj na dole, tak sądzę. O, tutaj na dodatek. O, więc luz, w takim razie bierzemy szybko Supermana. I niszczymy to i bierzemy kolejną, kolejny złoty klocek, <laughs> właśnie. Już dosyć dużo tych klocków jest, już powoli kończymy grę praktycznie. Hm, powoli, no właśnie. Ale okej, jest złoty klocek na samej górze. Więc luz. <laughs> dwieście osiemnasty. Wow. O to chodzi. I tak, gdzie jest kolejny kurczak? To jest to? Chwila, to jest Adam West? Nie, to chyba nie był Adam West. Chyba nie, to było nie wiadomo co. Ale jeszcze ogólnie muszę Adama Westa uratować, zapomniałem nawet o nim. Dobrze, w takim razie lecimy tutaj. Aha, tu jest to właśnie kura, czy coś takiego, tak. O, jest, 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 pięknie, siódma. Jeszcze tylko jedna sztuka. I misja ukończona i będzie jakiś żeton postaci pewnie zdobyty. Więc tak, lecimy przy okazji, szukamy kury, ale lecimy tutaj.
This can't be happening to me. I'm on television.
Czarny kanarek. I już go ratujemy. No i mamy Adama Westa za chwileczkę uratowanego. Ale to za chwileczkę, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Thanks for that. Where would the world be without heroes like ourselves?
No i dwieście osiemnasty klocek zdobyty. A więc tak, jeszcze mamy tutaj widać tego, że jest wyścig jeden jakiś, więc się ścigamy. Ale ja tu szukam tego kurczaka, <laughs> tego gdzie on jest. No właśnie, no to problem taki. Ale okej, damy radę, tutaj coś jest? Chyba nie. Mm, tak w wyścigu to całkiem, to nie wiem, czy szukać można. Wyglądać, tylko trzeba wygrać. Ale nie, jest na razie dobrze. Kolejna tarcza zdobyta, powiedzmy. Tych kurczaków po prostu z góry poszukam, myślę, i wtedy będzie najlepiej. Yy, dobra, dawaj, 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 tutaj szybko. Teraz tu. Mm, tu, tu, a to taki całkiem łatwy wyścig. Okej, udało się, dwieście dziewiętnasty klocek zdobyty. No i okej, gdzie jest ten kurczak? Chwila, ja bym go tutaj jak szybko poszukał z góry, ale... Mm. No nie, tutaj nie widać tak na tych czubkach. <laughs> No pojaw się mi tu szybko.
Okej, tu polecimy od razu, może tutaj coś będzie. I coś jest na pewno, coś dla Batmana na przykład, albo dla Composite Supermana. Okej, o co chodzi? A, takie coś, takie coś. Dobrze, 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 dobrze. Cyborg. Cyborg to zniszczy. No i mamy kolejny złoty klocek za chwileczkę. Jeszcze nie, jeszcze nie. Spokojnie, spokojnie. Okej, teraz wziąć tylko pancerz wspomagany. Kostium rozbiórkowy raczej. <laughs> I zniszczyć to i wziąć. Klocek. Jest i dwieście dwudziesty klocek zdobyty. Więc okej, w takim razie wykonujemy misję, a tego kurczaka może przy okazji znajdę.
Um, maybe I'm sticking my beak in where it doesn't belong. I might be overstepping my bounds here, but I think these lovey-dovey sapphires are falling in love with a bad crowd, as in a villainous crowd. Whether it's those big arms or something else that's won 'em over, love is definitely blind here. So, it's up to us to lead those smitten sapphires to safety.
Okej, mam uratować od miłości. Dobrze, tylko kogo? Ale mam jakąś informację. Aha, wbij się w przestworza. No dobra, w takim razie wbijam się w przestworza i szukam czegoś, tylko jeszcze nie mam pojęcia czego za bardzo. Mm. No właśnie. Na razie nie wiem, o co chodzi. Chwila, to nie jest to coś? Nie, to nie to. <laughs> No chyba szukać po prostu jakichś ludzi. Dokładnie. O, tam coś widzę. Nie, jednak nie. I ciekawe właśnie pytanie ile, pewnie pięć jak zwykle to bywa. W takim razie trochę to potrwa. A nie, mam nadzieję, że, za, że, zaraz, że zaraz znajdę. A jak na razie nikogo nie widzę. Hm. Aż dziwne, aż dziwne, naprawdę. Może trochę jednak w dół polecę i teraz będę szukał i może będzie jakoś lepiej. Albo przyspieszenie takie weźmy i kogoś na pewno zaraz zobaczymy, jak będzie się poruszał albo coś takiego. A jak nie, to no nie wiem. W takim razie może poszukam ich po prostu bez na, nie na filmiku i wam pokażę, gdzie są. I tyle. Ojej, no co się dzieje? Gdzie tu ktoś jest? <laughs> Pusto. Wow, taka wielka planeta, nikogo, a ja nikogo znaleźć nie mogę. <laughs> No dobra, słyszymy się za chwilę. Okej, w końcu po długim czasie, tu obok tego kaczora znalazłem pierwszą osobę. Znaczy pierwszą yy, gwiazdę szafirową i jej kochanka. <laughs> I co, zniszczyłem go i co już? Aha, już i muszę ją tylko po prostu odprowadzić. No dobra, w takim razie fajnie. Pierwsza...
Don't stop now. There are still more misguided relationships to sabotage.
Pierwsza zaliczona. No jeszcze tylko, nie wiem, cztery czy dwie. Nie, nie, nie zobaczyłem, ile tam pisało. Ale okej, w takim razie trzeba szukać dalej. Okej, mam i kolejną szafirową gwiazdę i niechcianego kochanka znajdującą się w tym miejscu, czyli tutaj, gdzie zdobywaliśmy chyba postać jakąś. A więc okej, niszczymy tego skubańca i bierzemy mm, gwiazdę. I ona jest gdzieś o tutaj, o tak idziecie, znaczy idziecie tak jakby od tyłu. Ja was zaprowadzę do kaczora, a od kaczora możecie do tyłu iść tędy i macie yy, właśnie drogę. A więc okej, dwa na ile tam pisze? No nie, znowu nie zobaczyłem. Jać. A więc co, szukamy kolejnej osóbki, trzeciej już, tylko no gdzie? Może już teraz może się uda znaleźć ten, tak po prostu, bez cięć, a może i nie. <laughs> No chyba nie za bardzo. Tak myślę, że są bardziej obok tego kaczorka bliżej. Weźmy, o tak się obróćmy i gdzieś tutaj myślę, że będą. Albo i też nie, albo też i nie. Hm. No nie wiem. No dobra, w takim razie poszukam. O, okej, znalazłem kolejną szafirową gwiazdę, którą tu... <laughs> która stoi z Lexbotem, z robotem. Wow, ty to masz gust, dziewczyno. <laughs> Ale okej, jak to woli. No i dobra, jak widzicie, jest ona gdzieś mniej więcej tutaj, w takim miejscu, nie wiem jak to wam pokazać, ale pokażę wam drogę do kaczora. <laughs> Yy, czyli tędy, tędy, tędy i tamtędy. No i się uda. To będzie ostatnia, czy jeszcze będzie trzeba znaleźć dwie? Tak, trzy na trzy, a więc okej.
That should be everyone. Good work, bub. Hey, you know, you're kinda like the anti-Cupid. Now, I just need to have a long, hard talk with these sapphires about rushing into relationships with hardened criminals. Uh, pass the tissues, will you? Because this could get blubbery.
Ojej. Kaczor, kaczor, <laughs> spoko. Dobra, w takim razie lecimy dalej szukać. Żeby się przydało właśnie znaleźć tego jednego kurczaka i byśmy mieli tą postać w końcu tą zdobytą. A nie tak szukam, szukam, nic nie mogę znaleźć, ale może w końcu coś się uda zobaczyć.
Intern, you're one smooth operator. Say, I was just thinking about you. Since you're obviously just whiling away the hours there, how about you do me a favor and find a nice, big crystal I can give to, uh, a certain special someone. What do you say, huh? Come on, bub. If I'm gonna tell my little sapphire how I feel about her, I'm gonna need to be packing the shiniest rock she's ever seen. Oh, and one last thing, she hates pink.
Aha, no to dobrze, musimy znaleźć jakiś tam klejnot. Jak widzicie, taki niebieski, więc w takim razie, okej, co my tutaj mamy? Poszukaj odpowiedniego przedmiotu, no...
Don't forget, my little sapphire needs the shiniest, most sparkliest rock you can find. Long as it ain't pink. Awkward, I know, but that's why I love her.
Okej, wszystko rozumiem, tylko nie wiem, gdzie tego mogę szukać. A pytanie, na przykład o te takie rzeczy to to, czy nie za bardzo? Chyba nie za bardzo, więc cóż. Może, może jeszcze jakąś odpowiedź niebawem dostanę. No ale zobaczymy. A o tutaj na przykład. Ta kula. O, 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 czy coś tu jest? Chwila, nie mogę tego podnieść? Muszę, muszę jeszcze raz to uderzyć. O, i nic nie ma. A, szkoda, myślałem, że to tutaj będzie. No ale cóż, niestety nie. Więc szukamy w takim razie dalej, może o to coś. Ale nie, myślę, że to jest takie miejsce, gdzie... O, popatrzcie, coś jest, coś jest. O, patrzcie, mamy coś. Jakieś snaki znaleźliśmy, więc bardzo fajnie. Weźmy teraz tylko Batmana, albo na przykład tutaj tego, tą postać. I co jest? Mamy strzałkę tam.
Która nas prowadzi tam. Okej, fajnie. Tyle, że to mi zbyt wiele nie powiedziało. Tutaj na górze może? Nie, chyba nie. Yy, tak, jeszcze raz. Strzałka nas prowadziła gdzieś tutaj. I tutaj jeszcze coś widziałem, że można rozbić. Czy to o to chodzi? Pewnie nie, ale mogę spróbować. Czemu nie? <laughs> Zobaczymy. A może akurat? Hmm, może. Nie wiem, ale zobaczymy. I mamy coś? Nie mamy nic, szkoda. <laughs> Mówi się trudno. I co, szukamy dalej. No nie wiem, gdzie teraz mam iść. Gdzieś tu chyba ta strzałka mnie prowadziła. Tak sądzę, ale mogę się mylić. No właśnie, może tutaj. W te kryształy wielkie. Tylko bym musiał tak wszystkie zniszczyć. O, jest, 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 tutaj. Popatrzcie, tutaj mamy go. O, się świeci, się świeci, się coś świeci. A więc bardzo fajnie, chyba uda się go znaleźć. Tak, udało się go znaleźć, więc idealnie o to chodziło. No więc bardzo fajnie, bez żadnych... Yy, w całkiem ładnym, szybkim czasie to udało się zdobyć. I co, lecimy oddać misję. <laughs> I ko... Miłość glutarni, czy jak ona się tam nazywała? Nie wiem, ale okej, zakochana kaczka, <laughs> powiedzmy. Wow, dobra. I co, lecimy o tam. No i...
Don't forget, my little Sapphire needs the shiniest, most... Uh, Huh? What's that? Oh, you found a crystal, huh? And it's not pink? Super. Sorry. While you were gone, my ex-little Sapphire sent me a message saying she needed some space. And then some. She's moved to Okaara. Ah, well, thanks for looking for the crystal. You might as well take this, since it doesn't look like we'll be hitting our fiftieth anniversary.
Rzuciła go. <laughs> O jacie. Dobra. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. No i co, już wszystkie misje, jeszcze jest chyba tylko jedna, tak mi się wydaje. I potem będzie trzeba znaleźć tego kurczaka ostatniego. Okej, o, jest pies Krypto. Nie wiem, jak on się w sumie nazywa, ale jest jakiś pies. Super pies niech będzie. Krypton, tak. Okej, czyli co, mamy wyścig? Czy nie? Tak, mamy wyścig. No dobra, w takim razie się ścigamy z super psem Krypto. <laughs> Fajnie, ale my wygramy, my tu wygramy, ale wielkie tarcze, więc w sumie luz. I po drodze by się przydało tego kurczaka gdzieś znaleźć, ale no popatrzcie, nic nie ma. Będę musiał szukać i szukać go nie wiadomo ile czasu, aż w końcu się znajdzie się, ale no. <laughs> Hmm. Więc okej, mamy Krypto, super pies, nową postać, więc o to chodziło. No i tak, kupimy go sobie od razu. Mm. Okej. On, on umie latać, no tak, on umie latać, w sumie musi umieć latać, jak przed, przed chwilą latał. I tak, ostatni ten kurczaczek został do zdobycia. Więc okej, ja go poszukam, no i zaraz do was wrócę, będzie po prostu szybciej.
Okej, jestem, no i w końcu po długim czasie znalazłem tego ostatniego kurczaka, który jest tutaj na tej takiej, na tym wielkim posągu latarni, <laughs> znaczy na latarni po prostu, <laughs> dokładnie. A więc co, niszczymy go. I mamy osiem na osiem, no i kolejny pojazd, Batrakieta, kapsuła Robina, a więc bardzo fajnie, ja jeszcze coś szybko sprawdzę, czyli na chwilę zrobię cięcie. Okej, jestem z powrotem, no i zobaczmy sobie tutaj na naszej mapie, jak tam Zamaron tutaj wygląda. A więc tak, Zamaron sto procent, więc popatrzcie, zostało nam jeszcze tylko, zostało nam jeszcze tylko Oka Ara oraz co? Nok wykonany. I chyba tylko Oka Ara nam została, została nam Oka Ara i dokończenie strażnicy. A więc w sumie już niewiele. Wow. No w sumie już niewiele klocków zostało, czyli tylko yy, dwadzieścia siedem, więc w sumie... No dobra. Ale nie, chwila, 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 bo mamy dwóch Adamów Westów. A chwila, bo na strażnicy, tak? Ach, nie, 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 moment, moment. Yy, to zrobione. To zrobione. To też. To też. Oka Ara jeszcze nie. Nok jeszcze, Nok też, a to jeszcze nie zrobione. Odym, aha, czy zostało jeszcze Odym i Oka Ara i dokończyć strażnicę, a więc okej, wszystko jasne. Więc ja się z wami żegnam, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, jeszcze momencik, postacie kupione? Kupione, <laughs> dobra. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć!